Fajny efekt zaskoczenia. Uff, jeszcze to chyba za... Jakiś random wbił. Hmm. Nie kandzika się spoko gra. Mhm. No Dykadzik jest za darmo, jak mówiłem, warto pograć. Tylko nie wiem, czy on jeszcze żyje, tak szczerze mówiąc, ale fajnie tam rozwinął się. Kosmetykę chyba częściowo dało się za darmo załatwić, z tego co pamiętam, ale kij z kosmetyką mm, grało się fajnie po prostu. Było co robić. Warto wypróbować takie troszeczkę straszak, trochę jarcerska gra, warto zagrać na pewno. Ma to coś. A tylko tam pamiętam, że za dużo ludzi w to nie grało. W sumie w D B D na początku też. Nie wiem jak teraz, yy, dawno nie grałem po prostu. Ale jak masz...
Dobra, wróciłem. Najwyżej się jeszcze później jeszcze raz wyciszę, bo ja będę miał oddzwonione, to co, startować, nie?
Spoko. Ta, odpalaj, odpalaj. Chyba mam sen rozjebany znowu. A. Wstaję o dwudziestej, chodzę spać po dwunastej, trzynastej. <laughs> Tak kolejny dzień, kurwa.
Ile zmian? Masz trzy?
Jakie zmiany?
A ile masz zmian? Trzy, tak? Czy po pracę?
Ale co pytasz? Wyjebali mnie w zeszłym miesiącu.
O, to elegancko.
Leczę nerwy.
Hey, get back here!
Hey! Come back! Come back!
Ach, kurwa.
Oh, he ain't coming.
Jak to wygląda, ja pier...
Hey, I think there's another evac station at the mall.
He, dobrze wygląda.
Good enough for me. Let's grab some weapons and get the hell out of here.
Ja chcę to gówno, to by się wszystko zgadzało. Chcę Hatsune Miku, będę latał sporem.
Everybody grab a weapon.
He, elegancko.
Better to have one and not need it than need one and not have it.
Halo, halo, halo? What's up?
Those don't look like Savannah Ites.
A widzisz, jaka jest latarka, nie?
Jak się włącza?
F.
Tak, widzę. Dobra, gramy. John Wick, dawaj przodem. Mam fajną grę z Johnem Wickiem. Na V R-a. Ja pierdolę. Coś ty z tą grą, kurwa, zrobił. <laughs>
What the hell are you doing?
Takie sto procent powagi bym powiedział.
What is that noise?
<laughs>
Właśnie, właśnie to jest piękne, dlatego mówiłem ci, że odkryłem Left four Deada na nowo, nie?
A. To jest piękne właśnie, te mody drugie życie.
No. Wiesz, tak samo jak, jak, jak stare mody ożywiły na przykład Skyrima, nie?
O. Szybko by się nudziło. O kurwa, Yoshi.
Let's find another way. This suit's flammable.
Ja, ja patrzę. No ja patrzę, kurwa. A ty zdajesz sobie sprawę, że ja to streamuję w tej chwili?
<laughs> Tak.
Specjalnie to odjebałeś mi. Zrobiłeś mi to z premedytacją, ja to wiem.
Ale to, ale to nie są, nie, nie są mody jakieś, wiesz, plus osiemnaście, że możesz się martwić.
Nie wiem. A są takie?
To kurwa, oczywiście, że są.
A.
Back down the stairs.
To tak samo jak przecież e, Redzi mieli małą wtopę, jak wrzucili na konsolę medy do Wiedźmina trójki Definitive Edition, że e, były tam różne mody, nie wiem, czy słyszałeś.
I could use a hand here.
Kur...
You ain't say you get your ass up off this here ledge.
Gdzie jesteś?
Prawie wypadłem przez okno.
Thanks, I owe you one.
Potknąłem się. Się tego trzymam. Hatsune Miku i napierdalam spora. Tak chciałem spędzać mój weekend. <laughs> Ja pierdolę.